Polaków, że jeżeli obdarzycie go Państwo, jeżeli my wszyscy obdarzymy go zaufaniem i będzie mógł dalej pełnić swoją służbę dla Polski, będzie kontynuował prezydenturę w kolejnej kadencji, nigdy nie zgodzi się na ograniczenie i na cofnięcie, co najważniejsze, programów społecznych, które zostały wprowadzone również z jego inicjatywy przez rząd Prawa i Sprawiedliwości w tej mijającej kadencji. Polska Plus to jest to, co dało szansę Polakom, polskim rodzinom, co dało szansę tym, którzy byli w najtrudniejszej sytuacji, kiedy Prawo i Sprawiedliwość i prezydent Andrzej Duda rozpoczynali swoją misję dla Polski. Wtedy w kampanii wyborczej w dwa tysiące piątym roku słyszeliśmy bardzo często od Polaków, jak ciężko im się żyje, z jakimi codziennymi problemami się borykają i nie mają żadnego wsparcia ze strony rządzących. Wtedy, przypomnę, rząd Platformy i P S L u podnosił wiek emerytalny, nie zajmował się problemami zwykłych Polaków, dążył do prywatyzowania polskich przedsiębiorstw i kompletnie nie interesowało go to, co mówili Polacy. Nie słuchali, nie wsłuchiwali się rządzący w te głosy, które płynęły z całej Polski, szczególnie z tych środowisk, których los był najtrudniejszy. Wysokie bezrobocie, brak wsparcia dla rodzin, taka była rzeczywistość. I wtedy myśmy się zobowiązali, że jeżeli Prawo i Sprawiedliwość i prezydent Andrzej Duda będą obdarzeni zaufaniem Polaków i będą mogli kontynuować, będą mogli realizować swoją służbę dla Polski, wtedy wprowadzimy właśnie takie projekty i takie programy, które będą ukierunkowane z jednej strony na wsparcie rodzin, na pomoc tym, którzy są w najtrudniejszej sytuacji, ale jednocześnie będą stawały się również kołem zamachowym polskiej gospodarki. I tak się stało. I najlepszym przykładem tego jest właśnie program pięćset plus. To była szansa dla rodziny, to była inwestycja w przyszłość, w dzieci, ale to było też również wsparcie, realne wsparcie polskiej gospodarki. Efekty działania tego programu mogliśmy zaobserwować w ciągu tych ostatnich lat i zobaczyć, porównać, jak żyją dzisiaj polskie rodziny i jak żyły wtedy w dwa tysiące piątym roku, kiedy Platforma i P S L kończyły swoją kadencję. Dzisiaj, szanowni państwo, jest bardzo trudny czas dla nas wszystkich. Epidemia, kryzys gospodarczy, to wszystko, co dzieje się wokół nas, jest bardzo trudne. I w takich czasach potrzebna jest przede wszystkim jedność, wsparcie, ale w takich czasach potrzebna jest też silna władza, która będzie potrafiła pokonać trudności po to, żeby pomagać zwykłym obywatelom, która będzie nastawiona na to, żeby wspierać ludzi, żeby myśleć o rozwoju, bronić nas wszystkich przed skutkami tego kryzysu. Andrzej Duda bardzo wyraźnie powiedział wczoraj, że jako prezydent nigdy nie pozwoli na to, żeby Polska Plus została wyparta przez Polskę Minus. To, co proponują nam politycy Platformy, opozycji, którzy bez przerwy krytykują nasze programy społeczne, którzy wielokrotnie poddawali w wątpliwość sens funkcjonowania właśnie programu pięćset plus, czy obniżonego wieku emerytalnego, trzynastej emerytury. To są te flagowe programy społeczne, które pomogły wielu, wielu Polakom i powtórzę jeszcze raz, stały się kołem zamachowym polskiej gospodarki. Dzisiaj jest taki czas, kiedy politycy muszą bardzo jasno deklarować swoje poglądy i uczciwie mówić, co zrobią, kiedy będą dzierżyli ster władzy. Politycy dzisiaj musi, muszą być uczciwi wobec wyborców i jasno powiedzieć, czy wtedy, kiedy będą obdarzeni zaufaniem Polaków i kiedy będą odpowiadali za władzę w Polsce, będą działali na korzyść Polaków, czy też będą podejmowali decyzje, które będą na przykład cofały programy społeczne wprowadzone przez z inicjatywy pana prezydenta Andrzeja Dudy przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. Prezydent Andrzej Duda wczoraj jasno zadeklarował, podpisał deklarację, w której zobowiązał się do tego, że będzie tych programów bronił. Więc dzisiaj pytam pozostałych kandydatów, tych wszystkich, którzy ubiegają się o to, żeby już za kilka tygodni być reprezentantem polskiego narodu, by stać na czele polskiego państwa. Pytam Małgorzatę Kidawę-Błońską, pytam Władysława Kosiniaka-Kamysza i pozostałych kandydatów, czy jeżeli państwo obejmiecie urząd prezydenta Rzeczpospolitej, czy będziecie bronić programów społecznych wprowadzonych przez rząd pięćset plus, obniżonego wieku emerytalnego, trzynastej emerytury, tych wszystkich pozostałych programów, które w realny sposób pomogły polskim rodzinom i pomogły polskiej gospodarce. Tego pytania, to pytanie zadajemy dzisiaj i oczekujemy, że uczciwie państwo odpowiecie Polakom. Teraz jest taki czas, kiedy trzeba jasno deklarować swoje poglądy. Teraz jest ten czas, kiedy wszyscy kandydaci ubiegający się o urząd prezydenta muszą w uczciwy sposób mówić, co zrobią, kiedy będą ewentualnie sprawować ten urząd, ponieważ to jest trudny czas. To jest czas kryzysu, w którym naprawdę potrzeba jasnych i uczciwych deklaracji.
Dziękuję bardzo, pani premier. Proszę o zabranie głosu panią minister Elżbietę Rafalską.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Proszę Państwa, pan prezydent Andrzej Duda podpisał najważniejsze zobowiązanie społeczne. Zobowiązanie, że nie pozwoli, żeby ktokolwiek podniósł rękę na program Rodzina pięćset plus bądź wydłużył wiek emerytalny, który z jego inicjatywy został przywrócony. Polskie rodziny od czasów transformacji czekały na rozwiązania systemowe, na zbudowanie podstaw prawdziwej polityki rodzinnej. I taki program powstał. Na ten program już dzisiaj zostało wydatkowane ponad sto pięć miliardów złotych, a sześć i pół miliona polskich dzieci z tego programu korzysta. Czy to ma oznaczać, proszę Państwa, że pierwszymi ofiarami kryzysu po pandemii zostaną polskie rodziny, w tym głównie rodziny wielodzietne? No nie, no absolutnie tak nie może być. Nasze kolejne inwestycje społeczne to dobry start, czyli wsparcie dzieci, które idą do szkoły, wszystkich dzieci, do, wszystkich uczniów do osiemnastego roku życia. A w końcu takie rozwiązanie, którego nikt do tej pory nie zastosował, a którego gorącym orędownikiem był pan prezydent Andrzej Duda. To są emerytury matczyne, rodzicielskie świadczenie uzupełniające dla matek, o których system nie pamiętał. Żaden poprzedni rząd nie pamiętał matek, które wychowały co najmniej czworo dzieci, a są przypadki takich matek, które wychowały dziesięć, dwanaścioro dzieci i nie miały żadnego świadczenia. To my wdrażaliśmy jako rząd, współpracując też z panem prezydentem, i pan prezydent zawsze znajdował czas i tą wyjątkową wrażliwość na kwestię społeczną, żeby modelowo z rządem współpracować przy wdrażaniu projektów społecznych. To mieszany mechanizm waloryzacji, to podnoszenie minimalnej emerytury, to podnoszenie, to wprowadzenie takich systemowych rozwiązań na rynku pracy, jakim było wprowadzenie chociażby stawki godzinowej czy likwidacja sub-, subminimum. Mogłabym, proszę Państwa, długo jeszcze wymieniać, ale chciałam przypomnieć jedną rzecz. Entuzjazm, który towarzyszył wtedy, kiedy po raz pierwszy rodziła się w Polsce prawdziwa solidarnościowa polityka społeczna o charakterze propaństwowym, prorodzinnym, również gospodarczym, bo w końcu życie społeczno-gospodarcze to system naczyń połączonych. Te pieniądze przecież też wracają do gospodarki. Ale mówiąc o tym entuzjazmie w tych trudnych czasach, Chcę powiedzieć, że on jest nam potrzebny do tego, żebyśmy z zapałem wracali do tej normalności, nawet jeżeli ona się zmieni. Ale z tymi projektami społecznymi, które były wprowadzane. Pani premier zadała pytanie o wiek emerytalny. To jeden z kandydatów, były minister Kosiniak-Kamysz, wydłużał wiek emerytalny. To wtedy dokonał się rozbiór otwartych funduszy emerytalnych. To wtedy świadczenia z pomocy społecznej miały tak niskie kryterium dochodowe, że były poniżej progu ubóstwa, a miliony dzieci traciły prawo do świadczeń rodzinnych. Niektórzy z kandydatów snują wizję wsparcia polskich rodzin. Niestety wtedy, kiedy mieli decyzje, wpływy, no takiej polityki nie prowadzili. My wprowadzaliśmy te programy przy niższym, wyższym bezrobociu niż ono było w dwa tysiące dwudziestym czy w dwa tysiące dziewiętnastym, przy gorszym stanie finansów, wyższym długu publicznym, bo uznaliśmy, że to są fundamentalne, najważniejsze wyzwania. I dzisiaj walczymy też, i tu pan prezydent ma swój znaczący udział, o to, żeby obronić zatrudnienie, obronić miejsca pracy, żeby w Polsce nie rosło bezrobocie. Ale to się musi również odbyć, chroniąc najważniejsze projekty społeczne, którymi dzisiaj ciągle chwalimy się w Europie i które muszą dać nadzieję nam na to, że rodziny nie będą tymi, które najbardziej boleśnie odczują, dramatycznie odczują pogorszenie stanu, poziomu swojego życia. Program Rodzina pięćset plus realizuje cele związane z dzietnością, z ograniczeniem ubóstwa, ale również z wpływem na gospodarkę. Tak, to jest niezwykle ważne. Rodzina potrzebuje tego wsparcia i polska gospodarka również potrzebuje.
Bardzo dziękuję pani minister. Przechodzimy do zadawania pytań. Ze względu na ograniczenia związane ze stanem epidemii dziennikarzy nie ma tutaj z nami na sali. Zostali poproszeni o zadawanie pytań, przesłanie pytań drogą e-mailową. Ze względu na liczbę pytań poprosiliśmy o zasadę jedno pytanie na redakcję. Bardzo proszę o odczytywanie pytań.
Pytanie od pani Arlety Zalewskiej, Fakty T V N. Pani premier, co będzie, jeśli Sejm odrzuci głosowanie korespondencyjne? P K W pozbawiona została przez PiS uprawnień. Czy i jaki PiS ma plan na taką sytuację?
Szanowni Państwo, została przyjęta ustawa, która umożliwia głosowanie korespondencyjne. To rozwiązanie zostało przyjęte ze względu na bezpieczeństwo wyborców. Wybory korespondencyjne są, będą bezpieczne. My robimy w tej chwili wszystko i są przygotowywane te wybory po to, żeby właśnie w bezpieczny sposób mogły wybory odbyć się w maju, w tym terminie, który został wyznaczony.
I myślę, szanowni państwo, że wybory powinny odbyć się jak najszybciej, w tym właśnie terminie, po to, żebyśmy mogli skończyć ciągnącą się kampanię wyborczą i żebyśmy mogli wreszcie zająć się tym, nad czym Polacy się koncentrują dzisiaj, czyli przejść do spraw najważniejszych. Gospodarka to jest dzisiaj ten temat, który absorbuje wszystkich, absorbuje przede wszystkim Polaków. Rząd wychodzi z kolejnymi propozycjami. Pan prezydent bierze aktywny udział w przygotowywaniu tych rozwiązań i to jest dzisiaj dla Polski najważniejsze. Dlatego między innymi zdecydowano, że rozwiązanie wyborów korespondencyjnych to jest dobry sposób na to, by te wybory mogły się odbyć. Jeszcze raz chcę powtórzyć, one będą bezpieczne. Zróbmy wybory jak najszybciej i niech wszyscy politycy zaczną zajmować się po prostu tylko i wyłącznie już tym, co jest dla Polski i dla Polaków potrzebne. Tu jest też takie, taka refleksja, może i też apel do polityków opozycji, że warto, żeby wreszcie przestali mówić o wyborach bez przerwy i tylko na tym się koncentrować, tylko żeby zechcieli brać udział w pracach jak najszybciej nad ustawami, które przygotowuje rząd dotyczącymi wsparcia polskiej gospodarki. Myślę, że jeżeli wszyscy wykażemy odpowiednią dojrzałość, również i wszyscy politycy, przede wszystkim politycy opozycyjni, i będziemy potrafili w sposób rozsądny ten etap wyborczy do, zakończyć, to myślę, że to będzie dla wszystkich, przede wszystkim dla Polski, jak najlepsze rozwiązanie.
Drugie pytanie, redaktor Agata Adamek, T V N dwadzieścia cztery. Jak prezydent ocenia propozycję przedłużenia kadencji o rok z możliwością startu w kolejnych wyborach?
Rozumiem, że pani redaktor chodzi o propozycję, którą zgłosił pan przewodniczący Platformy Obywatelskiej. Więc pan prezydent bardzo jasno się wypowiedział w tym, w, w tej sprawie i powiedział, że to nie jest pomysł, który jest możliwy do zrealizowania i, i to jest, że to nie jest dobry pomysł. Natomiast pan prezydent jasno również określił, że tym rozwiązaniem najkorzystniejszym są wybory korespondencyjne teraz w maju. A myślę, że też i pozostali kandydaci, którzy prowadzą przecież bardzo intensywną kampanię wyborczą przez cały czas, właściwie jedynym kandydatem, który nie prowadził kampanii w ostatnich tygodniach, bo nie miał na to czasu ze względu na zajmowanie się właśnie tymi sprawami, które dzisiaj są dla Polaków najważniejsze, związane z epidemią, z kryzysem, jest pan prezydent Andrzej Duda. Natomiast pozostali kandydaci bardzo aktywnie tę kampanię prowadzą. Proszę zerknąć do internetu, proszę poczytać to, co tam się dzieje i również bez przerwy konferencje codzienne, praktycznie konferencje prasowe wszystkich pozostałych kandydatów, więc rozumiem, że pozostali kandydaci również uważają, że majowe wybory są możliwe, nie tylko możliwe, ale są też najlepszym terminem. Natomiast Platforma Obywatelska oczywiście, że ma problem. Pan przewodniczący Budka próbuje w tej chwili za wszelką cenę dokonać zmiany kandydata, no ale trudno, żebyśmy przesuwali kampanię, wybory, termin wyborów prezydenckich konstytucyjnie wyznaczony, tylko i wyłącznie dlatego, że kandydatka Platformy sobie nie radzi i przewodniczący Platformy chce dokonać wymiany kandydata, więc to jest mało poważne.
Trzecie pytanie, redaktor Białkowski, Polska Agencja Prasowa. W poniedziałek prezydent Andrzej Duda powiedział, że będzie apelował, by osoby, którym wystarcza na normalne funkcjonowanie, nie pobierały świadczenia pięćset plus. Czy w związku z obecną sytuacją możliwa jest zmiana zasad wypłaty świadczenia z tego programu, na przykład wprowadzenie kryterium dochodowego?
Pan prezydent bardzo wyraźnie powiedział w swojej wypowiedzi, że nie należy odbierać żadnych świadczeń i on nigdy się na to nie zgodzi. Natomiast ja chcę państwu przypomnieć, a może tutaj pani minister Rafalska jest nawet lepszym ode mnie, lepiej to państwu wytłumaczy, że przecież świadczenie pięćset plus <clears throat> otrzymuje się na wniosek, który składa każdy, kto ma do niego prawo i który ma takie uprawnienia.
Proszę Państwa, też znam wypowiedź pana prezydenta. Ona jest jednoznaczna i nie budzi najmniejszych wątpliwości. Pan prezydent opowiada się za zachowaniem aktualnie obowiązującego kształtu programu pięćset plus. Jak przypomniała pani premier, a pewnie wszyscy beneficjenci tego programu wiedzą, od samego początku, od pierwszego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku, to świadczenie nie było przyznawane z urzędu, tylko zawsze jest składane na wniosek. Wielokrotnie mówiliśmy o tym, że ci, którzy ten program obśmiewali, ci, którzy poniżali rodziny biorące te świadczenia, jakoś nie rezygnowali z możliwości składania tego świadczenia, wniosku o to świadczenie. Więc od samego początku, jeżeli mamy taki pogląd, że ktoś nie potrzebuje tego świadczenia, no to proszę bardzo, nie ma, proszę państwa, przymusu. Obowiązkowo te pieniądze, pięćset złotych na jedno dziecko, po prostu nie wpłynie. Co do tego, że program ma być taki jak w aktualnym kształcie, to nie ma wątpliwości. Pan prezydent jasno powiedział, tak, zachowamy pięćset plus, bo to jest program ważny, istotny dla rodzin, ważny dla polskiej gospodarki.
Kolejne pytanie, redaktor Żółciak, Dziennik Gazeta Prawna. Jak pani premier odniesie się do ujawnionej wczoraj przez Dziennik Gazetę Prawną opinii Polskiego Towarzystwa Epidemiologów i Lekarzy Chorób Zakaźnych, w której eksperci stwierdzili, że przeprowadzenie wyborów korespondencyjnych w formule zaproponowanej przez PiS jest niebezpieczne dla osób uczestniczących w tych wyborach, zarówno dla osób głosujących, jak i pracujących przy wyborach?
Ja bardzo krótko powiem, że szanowni Państwo, wybory korespondencyjne będą bezpieczne. One będą przeprowadzone w sposób bezpieczny. I powtórzę to, co mówiłam wczoraj i co mówiłam również dzisiaj przed momentem, że wybory korespondencyjne przeprowadzone w bezpieczny sposób w maju dwa, dają nam gwarancję stabilności politycznej, a to dzisiaj jest potrzebne Polsce, polskiej gospodarce, polskim rodzinom, ponieważ jest trudny czas kryzysu. I dlatego trzeba te wybory zrobić właśnie w taki sposób i tak one są przygotowywane. Ale poproszę może pana Adama Bielana, żeby uzupełnił jeszcze tę odpowiedź.
Tak, ja chciałbym dodać, że dzisiaj średnio tygodniowo w Polsce dystrybuowanych jest blisko czterdzieści milionów przesyłek pocztowych. czterdzieści milionów przesyłek tygodniowo trafia do rąk adresatów dystrybuowanych zarówno przez Pocztę Polską, jak i przez prywatne firmy kurierskie. Gdyby myśleć w taki sposób, jak autorzy tej ekspertyzy, która powstała, co warto podkreślić, na zlecenie pana marszałka Grodzkiego, to należałoby dzisiaj zakazać działalności Poczty Polskiej czy firmom kurierskim, a nikt tego, nikt o zdrowych zmysłach się dzisiaj w Polsce tego nie domaga.
I ostatnie pytanie z portalu T V P Info. W ostatniej kampanii parlamentarnej Platforma Obywatelska wypuściła spot pod tytułem Zwykła Polska Rodzina, w której pan mówi: chcieliśmy z żoną i dziećmi podziękować za pięćset plus, ale to nie wszystko. Panie premierze, to nie jest w porządku. Samo pięćset plus nie wystarczy, by żyć, a pani dodaje: przecież wszystko cały czas drożeje, a takie pięćset plus dostaje każdy. Program Platformy z dwa tysiące dziewiętnastego roku nadal wisi na ich stronie, mówi o zreformowaniu pięćset plus i utrzymaniu jako jednej z form pomocy specjalnej. Jak państwo interpretują ten komunikat?
Szanowni Państwo, no to jest jednoznaczne potwierdzenie tego, o czym mówiliśmy wczoraj, o czym mówił pan prezydent, o czym mówimy również tutaj dzisiaj, że Platforma Obywatelska nie jest partią wiarygodną, która jest gwarantem tego, że programy prospołeczne, właśnie Polska Plus, zostanie utrzymana. Te wypowiedzi, tego typu programy, które Platforma publikowała, ale przede wszystkim wypowiedzi głównych polityków Platformy.
Pani premier, przepraszam, że pani wejdę w słowo. Otrzymuję informację od naszych współpracowników, że mamy fragment tego spotu, więc może zobaczymy, żeby sobie przypomnieć, jak to wygląda.
Zobaczmy.
Będę szczery, panie premierze, to nie jest w porządku. Samo pięćset plus nie wystarczy, by żyć.
Przecież wszystko cały czas drożeje, a takie pięćset plus dostaje każdy.
No, proszę bardzo, to jest oficjalny spot Platformy Obywatelskiej i politycy Platformy Obywatelskiej bardzo często podkreślali, mówili, że nie ma pieniędzy, że nie wytrzyma budżet, że trzeba zmienić ten program, że ten program jest nikomu niepotrzebny, że nawet są wypowiedzi przecież polityków Platformy, którzy kpili z tych, którzy są beneficjentami programów prospołecznych. Nie ma żadnej gwarancji, a ja nawet jestem przekonana, że jeżeli zostanie, zostałby wybrany kandydat opozycji prezydentem, bo to dotyczy zarówno kandydatki Platformy, ale też i pozostałych. Myślę, że tutaj pani minister Rafalska przywołała już przecież przykład Władysława Kosiniaka-Kamysza, który będąc ministrem pracy i polityki społecznej wydłużył wiek emerytalny. I wtedy nie miał żadnych wątpliwości, mimo że protestowali Polacy, mimo że były projekty obywatelskie, w ogóle się nad tym nie zastanawiano. I taka jest właśnie prawda o politykach opozycji, o politykach Platformy, o politykach P S L u. Nie ma żadnych gwarancji, że programy Polska Plus, programy społeczne będą utrzymane. Pan prezydent Andrzej Duda jasno gwarantuje, że one będą. Podpisał wczoraj tę, tę, tę deklarację.
Bardzo dziękuję pani premier. Jeżeli nie ma więcej pytań, to bardzo państwu dziękujemy za udział w konferencji prasowej.
Dziękujemy bardzo.